Dzień dobry, to jest dwudziesty dziewiąty odcinek rozmów o Wschowie. W tych trudnych czasach rozmawiamy w trochę mniejszym gronie niż zazwyczaj, ale nie jest to efekt tego, że dotknęła kogoś z nas pandemia koronawirus, ale tego, że nie udało nam się spotkać w czteroosobowym gronie, dzisiaj w trzyosobowym i będziemy rozmawiać z radną Katarzyną Owoc-Kochańską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz z radnym Przemysławem Glińskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Ja nazywam się Rafał Klan, a zaczniemy, bo nagrywamy to dziesiątego listopada, od dosyć smutnej wiadomości dla mieszkańców Wschowy. Dzisiaj pochowano księdza proboszcza Krzysztofa Maksymowicza. Czy macie jakieś wspomnienia z księdzem?
Tak, muszę powiedzieć, że bardzo ciepło będę wspominała proboszcza, gdyż wszystkie kontakty, jakie miałam z Kościołem tutaj we Wschowie, wiązały się z pozytywną myślą o działaniu i o dobrym słowie, którym zawsze dzielił każdego ksiądz Maksymowicz. I takich tak naprawdę księży nam brakuje, a tym bardziej teraz w tych czasach, kiedy wszystko szykuje się wielka rewolucja, to ubolewam, że takie osoby ta, z takim powołaniem odchodzą od nas.
I radny Przemysław?
Muszę powiedzieć, że ja także bardzo sympatycznie wspominam księdza Maksymowicza, szczególnie z, z pierwszej komunii moich synów, kiedy to wspólnie przygotowywaliśmy te uroczystości. Bardzo życzliwy, z otwartym sercem, taki naprawdę przyjaciel i bardzo dbająca osoba o, o Kościół i o wszystko, co było z tym związane.
Dziękuję. Ja mogę powiedzieć, że dwukrotnie próbowałem przeprowadzić wywiad z, z księdzem. Mam takie wspomnienia zawodowe jeszcze, jak pracowałem w Z W. Raz się nie udało, już nie pamiętam z jakich powodów, ale to musiało się dziać gdzieś jeszcze w latach dwa tysiące trzynastym czternastym. Ale udało mi się w dwa tysiące siedemnastym przed, przed świętami wielkanocnymi i rozmawia-, rozmawialiśmy właściwie o świętach wielkanocnych. Pamiętam, że zwrócił wtedy uwagę ksiądz na to, że jesteśmy, w, mieszkamy w mieście, w którym wiele osób wyjeżdża za pracą za granicę i że święta mogłyby być takim, powinny być właściwie takim miejscem, gdzie te osoby z zagranicy wracają. Tak oczywiście zawsze jest, ale on, pamiętam, w tej rozmowie zwracał na to szczególnie uwagę, że no, takie małe miasteczka w Polsce właśnie tym się charakteryzują, że ludzie wyjeżdżają za pracę, że rodziny na ogół tam, gdzie doszło do, do czegoś takiego, żyją w niepełnej rodzinie i, no i że on tam dostrzega taki problem, tak bym, tak bym to powiedział. Też, też podobnie jak wy, miło go wspominam i chciałbym, żebyśmy przeszli do, do strajku kobiet.
We Wschowie w, tamty, w tamtym tygodniu, nie, w poprzednim tygodniu przez miasto kilka dni, a właściwie chyba być może każdego dnia tygodnia maszerowała grupa osób. Chyba we wtorek największa, z dwieście trzysta osób przeszło przez miasto. Z W zamieściło takie zdjęcie z góry, gdzie było widać, no prawie że jak w Warszawie, tak <laughs> można by powiedzieć, chociaż oczywiście dużo mniej, ale moje pytanie jest takie, bo zaangażowały się w to młode osoby na tych, na tych spacerach było dużo młodych osób i czy waszym zdaniem to jest taki sygnał, że powoli zmienia się we Wschowie pokolenie i powoli zmienia się, nie, nie, nie powoli zmienia się, tylko nadchodzi wymiana pokoleń? Czy to za dużo powiedziane? Zacznę od radnego Przemysława Glińskiego.
Ja nie wiem, czy tylko we Wschowie, bo jak popatrzyliśmy w telewizji na przekazy, to generalnie chyba w większości miast to, to młodzi ludzie wyszli na ulicę. I, I tak, być może tak, być może to jest ten czas, kiedy młodzi ludzie doszli do wniosku, że ich głos jest bardzo ważny. I być może już za kilka lat najbliższych, przy kolejnych wyborach, czy to samorządowych, czy to parlamentarnych, ten głos młodych ludzi będzie bardzo dużo znaczył i może um, doczekamy takiego czasu, <clears throat> że e, na przykład w samorządach e, to młodzi ludzie dojdą do głosu. E, ja nie wiem, czy to tak, gdyby sami młodzi ludzie doszli do głosu, czy to będzie super dobre, <clears throat> dlatego że e, innymi kategoriami kierują się młodzi ludzie w swoim postępowaniu, a innymi kategoriami ludzie z pewnym doświadczeniem życiowym. Dlatego super byłaby taka mieszanka młodości z doświadczeniem, jeżeli mówimy o samorządzie, tak jest moje zdanie. Natomiast jak spojrzymy chociażby na naszą Radę Miejską, no to młodzież nie dominuje, tak? Wiemy, że młodzież ma fajne, ciekawe pomysły, czasami się z nimi podzieli, natomiast <clears throat> nie bardzo jest zainteresowana, zainteresowana startem w wyborach, ale też jeżeli startują młodzi ludzie, to nie mają poparcia, dlatego że potem młodzi ludzie nie bardzo idą do wyborów. I być może to jest sygnał do tego, że przy kolejnych wyborach zobaczymy młodych ludzi nie tylko na listach wyborczych, ale także przy urnach. Czego oczywiście serdecznie życzę.
Radna Katarzyna?
Ja jestem bardzo dumna z młodego pokolenia. Nie ukrywam, że te wszystkie lata, gdy jeździłam na różne marsze i protesty w, w sprawie obrony praw kobiet, tego impulsu brakowało. Oczywiście były osoby doświadczone, osoby dorosłe i też oczywiście była młodzież, bo czy w Warszawie to jest skupisko też studentów, to jest zupełnie inny jakby teren, ale zawsze brakowało tych młodych, tego głosu młodych obywateli. Myślę, że to jest też efekt tego wielkiego, no wiadomo, że ta cała sytuacja jest no niedobra, jeżeli chodzi o nasze wolności jako, jako prawa kobiet i w ogóle rodzin, ale to się przez wiele miesięcy gromadziło wśród młodych ludzi ogólnie niezadowolenie, jeżeli chodzi o, o rządy, o to, co się dzieje w naszym kraju, dyskryminacja, rasizm, nacjonalizm i tak dalej, i tak dalej. I w końcu razem połączyły się te siły młodych i doświadczonych. Mam nadzieję, że tak to zostanie, tak jak tu mówił radny Przemysław Kliński, że najlepsza siła jest w takim połączeniu. Oczywiście będą tarcia, bo na pewno my chcielibyśmy innych form protestu, młodzi są bardziej energiczni, bardziej wybuchowi, chociaż nam też dojrzałym tego nie brakuje, ale to połączenie ma szansę wygrać i w takiej małej Wschowie, gdzie pamiętasz, Rafale, jak zbieraliśmy podpisy pod ustawą, gdzie była nas garstka, a większość osób, która nas, nas popierała, bała się wyjść na ulicę, to to, co pokazała teraz nasza, nasza mała społeczność, to jest dla mnie doskonały, dobry przykład na to, że będzie zmiana. Może nie wszyscy wyjdą od razu, bo to jednak jest wielka odwaga w takim mieście pokazać swoje oblicze gdzieś w prasie, gdzieś w gazecie, gdzieś na zdjęciu, widzą cię sąsiedzi. Zawsze jest to ryzyko jakiejś niebezpiecznej plotki, no niesłusznej najczęściej, bo każdy ma prawo do swojego zdania, ale to już jest dla mnie rewolucja, która wierzę, że przyniesie nam tylko i wyłącznie dobre, dobre rzeczy. I chciałam tutaj podziękować też wszystkim organizatorkom i współorganizatorkom, bo to, co zrobiły dziewczyny, to jest heroiczne, to jest takie bohaterskie i nawet to, że w piątek nie odbył się ten spacer z powodu tego zagrożenia epidemiologicznego, to niech się nie poddają te młode dziewczyny, bo mogą na pewno na nas liczyć starszych, na pewno na mnie, ale też na inne osoby, a warto podjąć tą współpracę, żeby przez cały czas pokazywać, że ten protest trwa, dopóki nie wygramy. Także czy tutaj była zmiana, czy będzie za parę lat w samorządzie, bardzo na to liczę. A też dojrzałe osoby obserwują młodych i mam nadzieję, że jak zobaczą konsekwencje w działaniu tych dwudziestolatków, dwudziestoparolatków, to też chętnie oddadzą na nich głos, widząc ich zaangażowanie w jakiekolwiek pozytywne kwestie, jeżeli chodzi o lokalne społeczeństwo, jakieś sprawy nasze.
To ja jeszcze tylko na chwilę wrócę do strajku. Czy spodziewali, spodziewaliście się tego, że we Wschowie coś takiego będzie miało miejsce? Bo ja muszę powiedzieć, że się tego nie spodziewałem. Dopingowałem, ale też myślałem sobie, na pewno nie jestem <laughs> osobą od organizowania strajku kobiet. I nawet gdzieś tam w takim męskim gronie, ale panów po czterdziestce, tuż przed pięćdziesiątką rozmawialiśmy o tym, a może, a może coś zróbmy, ale każdy z nas mówił, nie, to jest strajk kobiet, tutaj kobiety muszą to zainicjować. I wydawało mi się przez pewien okres, że to jest niemożliwe. A kiedy to się pojawiło we Wschowie, to pomyślałem sobie, to jest oczywiście pewnie też przesadne, ale że nastąpi jakaś ogromna zmiana, że, że w tym mieście ludzie się zdecydowali, bo jednak i występowali w swoich hasłach przeciwko rządowi i nawet jeżeli nie występowali przeciwko Kościołowi, to było wiadomo, że za tym protestem idą, idzie również pewne niezadowolenie związane z Kościołem, a w takich małych miasteczkach to naprawdę to jest ogromna odwaga. A wy się tego spodziewaliście? Zacznę od radnego Przemysława Glińskiego.
Znaczy oczywiście spodziewać się można było czegoś takiego, dlatego że <clears throat> mamy dwudziesty pierwszy wiek. Mamy e, wiele możliwości i sposobów komunikowania się, szczególnie młodych ludzi. I dziś zorganizowanie czegoś takiego przy wykorzystaniu tych możliwości technicznych porozumiewania się jest zdecydowanie łatwiejsze jak kilka czy kilkanaście lat temu. Tak, dzisiaj e, młodzieży się udało, korzystając z tych form, z, po to, żeby się zmobilizować, zachęcić i wyjść na ulicę. <clears throat> I to też nie jest tak, moim zdaniem, że to już jutro, pojutrze, za tydzień będzie wielka zmiana we Wschowie, w myśleniu wschowian wszystkich, dlatego że to, o czym mówiła radna Katarzyna, było wiele osób, nazwijmy dojrzałych, tak? Ale to nie był drugi taki tłum jak młodych ludzi, osób dojrzałych, tak? Czyli ci dojrzali ludzie jeszcze muszą spokojnie przemyśleć, zastanowić się, zobaczyć, przedyskutować i tak dalej, i tak dalej. I jak każdy proces wymaga czasu, tak? Także dziś <clears throat> młodzi ludzie się zebrali, rzeczywiście pokazali, że jeżeli chcą i się zmobilizują, to potrafią się zorganizować i, i utworzyć znaczną grupę. Natomiast to jeszcze nie przekłada się, myślę, na to, że już jutro będą wielkie zmiany. Natomiast jest to jakiś sygnał, jest to jakiś wskaźnik.
Radna Katarzyna spodziewała się?
Muszę powiedzieć, że byłam na zwolnieniu lekarskim, kiedy to wszystko się działo, więc bardzo obserwowałam w internecie, czy, czy jakieś, jakaś grupa ruszy do działania. Nie mogłam sobie na to pozwolić, więc naprawdę z, z, nie, z niepokojem oczekiwałam już w sobota, niedziela, nic nie ma i w poniedziałek byłam pozytywnie bardzo, bardzo i wierzyłam w to, że tak się stanie. Tym bardziej, że w tym czasie zdalnego nauczania naszego pokolenia dwudziestolatków większość młodzieży była w domu i miałam wielką nadzieję, że oni właśnie pokażą tą prawdziwą twarz tego miasta, że to nie jest tak, że całkowicie umarliśmy jako Wschowa, tylko jest w nas duch, który w takich sytuacjach się odezwie. I cieszę się bardzo, bo są plusy i minusy tej pandemii, jak się okazało, tak? Dla młodych, dla naszego miasta okazało się, że młodzi wrócili i młodzi mają głos. Także ja jestem, wierzyłam i udało się.
Mhm. Słuchajcie, też w internecie pojawiło się zdjęcie i być może macie teorię na to, ze słupem Słupem świetlnym? Prawie że na środku nowo wyremontowanej ulicy, a ulica się nazywa siedemnasty Pułk Ułanów. Czy macie teorię, dlaczego ten słup tam stoi? Czy to jest jakiś pomysł na atrakcję, żeby ściągnąć ludzi z Polski do Wschowy? Czy jest jakiś inny powód? Zacznę od radnego Przemysława Glińskiego.
Ja nie wiem, czy to jest powód, żeby to była atrakcja turystyczna. Być może ktoś taki zamysł miał. Ktoś, myślę, projektant i osoby, które pracowały nad projektem i go uzgadniały. Natomiast rzeczywiście sytuacja, sytuacja jest kuriozalna. Ja wcześniej nie widziałem tego, dopiero jak się pokazało gdzieś tam w mediach <clears throat> lokalnych to zdjęcie i pozwoliłem sobie podjechać, zobaczyć na własne oczy, rzeczywiście tak jest. I ja nie wiem, jak można było do czegoś takiego doprowadzić. W momencie, kiedy mówimy o tym, czy słyszymy z, z przekazów z ratusza, na sesjach słyszymy o tym, jak to rzeczywiście źle zostały prowadzone inwestycje za poprzednich burmistrzów, jak wszystko było nieprzemyślane, brak nadzoru i tak dalej, i tak dalej. Po części się oczywiście z tym zgadzam, że tak było. Natomiast <clears throat> słyszeliśmy też, że dziś we władzach mamy fachowców. Mamy wiceburmistrza, który jest budowlańcem z krwi i kości, można powiedzieć. I, i to ta działka, działka inwestycji podlega pod pana wiceburmistrza. W związku z tym, no ja się nie spodziewałem takich rzeczy w inwestycjach gminnych. A tu pierwsza inwestycja, można powiedzieć, budowa drogi wydawałoby się niespecjalnie trudna inwestycja. I o tym już mówiliśmy <clears throat> chyba wcześniej. Ja tam byłem na zaproszenie mieszkańców wcześniej na tej inwestycji, dlatego że projektant tak, projektant tak to zrobił, że poziom jezdni wyszedł grubo ponad pół metra nad poziomem płotów czy, czy murków w płotach i mieszkańcy mieli problem, żeby z posesji wyjść na jezdnię. No wtedy tam różne pomysły były ze strony ratusza, że może te ogrodzenia się podniesie, no tam nie wiem, jak to się skończyło na dziś, natomiast no w ogóle nie, nie oglądałem oświetlenia, e, oświetlenia tej jezdni, no bo nie wyobrażałem sobie, w ogóle by mi do głowy nie przyszło, że można zostawić słup na środku jezdni. No dziś nie wiem, jako spowalniacz być może będzie służyło, e, a może, e, nie wiem, będzie okazja auto wyremontować, jak ktoś nie zauważy. Trudno, to tak może troszeczkę żartem, ale no dla mnie troszeczkę bezsensowne, bo wystarczyło na etapie projektowania przesunąć, przewidzieć przesunięcie tego słupa o półtora metra w bok i było wszystko elegancko. Szeroka, ładna, przejezdna jezdnia, a dzisiaj słup na środku drogi, no Trudno mi się wypowiadać.
Nie wiem, czy radna Katarzyna ma na to jakąś teorię?
Myślę, że to jest ta pierwsza, którą zasugerowałeś, czyli taki element przyciągający do miasta, taki, taki dwudziesty pierwszy wiek. Właśnie fachowców mamy, tak jak mówi radny Przemysław, tutaj chwalą się i mówią takie superlatywy o swoich umiejętnościach i, przepraszam, jeb taki słup. <laughs> Znaczy, też byłam zobaczyć wcześniej, też byłam, ale ta, ta inwestycja jest dla nich jakaś pechowa w ogóle. I to się zaczęło od tego, gdy naruszyli te ziemię święte na cmentarzu żydowskim. I chyba od tego się zaczęło, a wcześniej nie przewidzieli, nie sprawdzili. <laughs> Może to i klątwa, mam nadzieję, że nie, bo miasto nie zasługuje na tego typu klątwy, a, a tym bardziej z powodu błędów y, ludzkich. Naprawdę nie wiem, jak to się mogło stać. Dla mnie to jest niewyobrażalne, nie rozumiem, dlaczego tak się stało. Dzisiaj się sprawdza, nie wiem, każdy, kto pracuje, to raczej pilnuje się, czy, czy jest to zgodne z prawem, z przepisami, czy w jakichś kategoriach mieści, jakichkolwiek działce swojego, swojego zawodu. A tutaj właśnie mamy fachowców od budownictwa i niestety, no, myślę, że to jak ktoś z internautów fajnie napisał, że jest to może miejsce na lądowisko dla U F O. <laughs> Nie wiem, trzeba byłoby zapytać się pana burmistrza, bo może już wrócił do zdrowia, daj Boże, i nam odpowie.
Ja tylko chciałem powiedzieć, bo czasami spotykam się z takimi komentarzami, że coś tam się udało w ratuszu albo nie i zaraz ludzie z rozmowy o Wschowie przyjdą i tam będą krytykować. Więc ja chciałem tutaj w naszym imieniu powiedzieć, że my nie krytykujemy, tylko mówimy, że coś takiego ma miejsce i mało tego, jesteśmy kreatywni i właśnie mówimy, że na przykład jak radny powiedział, że a nuż jest lampa i będzie można sobie naprawić samochód w nocy. No naprawdę i światło darmowe, wszystko. I, i wcale nie mówimy, że jest źle, mówimy, że jest bardzo dobrze. Ja o jeszcze jedną teorię chciałem was zapytać, też niezłośliwie, tylko no ja akurat takie miałem doświadcze, doświadczenie, bo byłem ostatnio w Urzędzie Skarbowym i gdzie to jeszcze byłem? W Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. I zauważyłem, że po pierwsze obydwa urzędy były otwarte. Nie natknąłem się na żadną bramkę, która by jakoś tam broniła lub ograniczała dostęp do urzędników. Dotarłem do, do urzędnika, do którego chciałem dotrzeć, załatwiłem sprawę i wróciłem do domu. W jednym i w drugim urzędzie zajęło mi to gdzieś około dziesięć minut. I cały czas mi wraca ten temat bramki czy zamknięcia Urzędu Miasta i Gminy Wschowa i nie rozumiem, dlaczego tutaj ten urząd jest zamknięty lub czasami nie jest zamknięty. Po co wydaliśmy te pięćdziesiąt tysięcy na tę bramkę, skoro w innych urzędach dzieje się to zupełnie inaczej, nie ma problemu. Oczywiście wiele rzeczy można załatwić Drogą elektroniczną, ludzie z tego korzystają, natomiast nie rozumiem tych utrudnień w Urzędzie Miasta. Znaczy, ja rozumiem, że, że jest COVID, ale okazuje się, że inne urzędy funkcjonują bez tych ograniczeń i no, ja to załatwiałem półtora tygodnia chyba temu i da się wszystko załatwić bez problemu. Czy wy macie jakąś na to teorię? Radna Katarzyna Owockochańska?
Tak, wracając do tego two, do twojego, twojej wypowiedzi na początku, ja bym bardzo też chciała powiedzieć coś dobrego na temat naszej władzy. Bardzo. Ja po to się przyglądam i po to czytam i analizuję, żeby znaleźć tam rzeczy dobre dla nas.
Po to ten program powstał przecież.
Tak, tak, naprawdę. To, a jeżeli daję jakieś uwagi czy jakieś swoje, nie wiem, propozycje, to nie po to, żeby kogoś zdeptać czy zgnębić, tylko właśnie, żeby coś nowego się za- zaczęło. Ale jeżeli chodzi o to zamknięcie urzędu, faktycznie to jest chyba fenomen w, naszej, w naszym powiecie, bo, bo urzędy pracują. Nawet Urząd Pracy nie był tak mocno zamknięty jak Urząd Miasta, dosłownie drzwi są przekluczone. Te bramki, no myśmy mówili o tych bramkach, że to jest błąd, ale widzą Państwo, nie chciałam takiego, tego mówić, ale mam wrażenie, że ten COVID to jest taki, taki, Boże, no nie chcę używać błogosławieństwa, ale taki dar dla naszej władzy, że mogą mieć powód do tego, aby do nas nie wychodzić, żeby z nami nie rozmawiać, żeby nic się nie działo po prostu. I mam nadzieję, że tak nie jest, naprawdę, drodzy <laughs> Państwo, ale tak jest moje wrażenie i nie wiem dlaczego. Tyle jest sposobów podziału pracy. Mówiliśmy nawet już w dwa tysiące dziewiętnastym o zmianowości, że urzędnicy mogą pracować w elastycznym czasie pracy, jak jeszcze nie było kowida. Zakupił burmistrz komputery, żeby na zmiany mogli pracować czy zdalnie. I mimo tego, mimo takich obostrzeń, zamknęli jeszcze drzwi. Nie rozumiem tego. Tym bardziej, że nie ma odgórnie takiego nakazu, że trzeba zamknąć wszystkie instytucje, czego, czego dowodem jest Urząd Skarbowy czy Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Nie mam innego wytłumaczenia niż lęk przed nami. Nie przed kowidem, przed nami, obywatelami.
Okej, to, to jest jedna teoria. Ja tylko podzielę się taką, którą usłyszałem na mieście, że to, że dzisiaj jest utrudniony dostęp do burmistrza, który stoi na czele urzędu w czasie kowida, to nic nowego, ponieważ przed kowidem też był utrudniony dostęp do burmistrza i wcale tak łatwo nie, nie było się z, z nim umówić. Jest taka teoria, że burmistrz przewidział COVID i zaczął się ukrywać na długo przed pandemią. A co na to radny Przemysław Gliński?
Ja nie wiem, czy burmistrz przewidział COVID, <clears throat> czy nie. Natomiast myślę, że bramka niespecjalnie zmieniła sytuację, jeżeli mówimy o kowida. Bo mimo tego, że bramka została zainstalowana w urzędzie, to ten COVID i tak wszedł. To tak jakby dostał kartę. No nie wiem, czy dostał, czy nie, ale wszedł do urzędu. W związku z tym specjalnie ta bramka przed kowidem nie uchroniła.
Czy uchroni, czy uchroniło zamknięcie drzwi do urzędu na klucz? Też nie uchroniło, tak? No niestety, no, ta choroba mm, znajduje różne dojścia do organizmów ludzkich, w związku z tym nie, nie straszne jej drzwi, nie straszna jej bramka. Dla mnie bramkę, jeżeli chciał pan burmistrz w urzędzie założyć, to e, oczywiście mógł to zrobić najnormalniej w świecie jako kierownik urzędu. Ma prawo do, do wprowadzenia takiego systemu um, sprawdzenia pracy, czasu pracy pracowników. I oczywiście mógł to wprowadzić. Nie trzeba było tutaj dorabiać, moim zdaniem, żadnej teorii na temat kowida, wydatkowania pieniędzy zarządzania kryzysowego na bramkę, bo to nie miało, w dzisiaj czas pokazuje, że to żadnego wpływu na, <clears throat> na COVID nie miało i nie będzie miało. Trzeba było to normalnie powiedzieć, że pan burmistrz tak wymyślił i okej, ma do tego pełne prawo, jest kierownikiem urzędu i mógł sobie wprowadzić taki system w Urzędzie Miasta, no i już. Tak, nie trzeba było w ogóle do tego dorabiać teorii covidowskiej. Natomiast co do zamknięcia urzędu, to rzeczywiście większość urzędów we Wschowie wprowadziło taki system pracy, żeby obywatel mógł przyjść i swoje sprawy załatwić. Czy to Urząd Skarbowy, czy ZUS, czy Starostwo Powiatowe, czy Urząd Pracy. Natomiast rzeczywiście jakoś tak dziwnie zamknął swoje drzwi Urząd Miejski. Ja nie wiem dlaczego. Tak, bo rzeczywiście trzeba się chronić, trzeba mieć jakieś alternatywne wyjścia, trzeba podzielić ludzi, żeby część pracowała zdalnie, część na miejscu, stacjonarnie, że gdyby się zdarzył przypadek z kowidem i, i ludzie musieli iść na przykład na kwarantannę czy izolację, no to żeby kolejni mogli wejść i dalej pracować, żeby urząd funkcjonował w miarę, w miarę normalnie. I to rozumiem, tak? I tak moim zdaniem powinno być, natomiast y, chyba nie ma konieczności tak do końca zamykania. Zresztą ostatnie nawet obostrzenia rekomendowane czy wprowadzone przez, przez rząd mówią o tym, że oczywiście urzędnicy powinni pracować zdalnie, ale żeby także w taki sposób zorganizować pracę urzędów, żeby niezbędne wydziały, biura funkcjonowały, żeby obywatele mogli swoje sprawy załatwiać, żeby no, jak gdyby kraj mógł w miarę normalnie funkcjonować.
Dobrze, słuchajcie, to na koniec chciałbym was zapytać, czy są jakieś sprawy, które was martwią lub cieszą, a które dotyczą gminy Wschowa? Radna Katarzyna Owoc-Kochańska.
Mnie bardzo trwoży to, że się nie widzimy akurat, nic nie uzgadniamy, nic, nic nie wiemy, co się dzieje. Jest totalny dla mnie chaos informacyjny, właściwie chaos. Nie ma żadnego przepływu informacji. Nie tworzymy jako komisja budżetowa budżetu na, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nie wiemy, co, jakie są zalecenia odnośnie, czy plany odnośnie właśnie walki z kowidem. Nie wiemy, jakie regulaminy będą, jeżeli chodzi o organizacje pozarządowe. Kompletnie, kompletnie nic się nie dzieje. Kompletnie o niczym nie wiemy, przynajmniej ja nie wiem. Jako grupa, która nie jest przy panu burmistrzu i jego wiceburmistrzach. Żadnych materiałów nie dostajemy. Pani przewodnicząca nie odpowiada na es em esy z prośbą o zwołanie rady. Po prostu jest czarna dziura. A nie ukrywam, że bardzo bym chciała pan, Państwa prosić, abyście dbali o siebie, ponieważ coraz częściej widzę, mimo tego, że tyle jest ogłoszeń o to, aby zachowywać dystans, aby zasłaniać te usta, aby myć te dłonie, dezynfekować. Dużo osób sobie lekceważy te obostrzenia, pomimo że skala rośnie. I proszę, żeby Państwo dbali, bo coraz więcej bliskich osób gdzieś choruje i niestety odchodzi od nas. A to już nie jest e, tylko i wyłącznie wina chorób współistniejących, to jest też wina ogromu zachorowań, niestety niewydolności w tym momencie służby zdrowia i nie chciałabym, aby Was spotkało coś złego. Także dbajcie, a to, że w gminie, no to mnie ubolewa, ale na razie dajemy radę, w sensie jesteśmy zdrowi, ale martwimy się tak jak możemy i dajemy sygnały do, do, do władz gminnych, żeby, żeby planować coś, jakieś spotkania czy przyszły rok, ale ważniejsze jednak jest to zdrowie i dbajcie o siebie.
I radnym Przemysław Gliński.
Powiem tak, że mnie także trochę niepokoi sytuacja w naszej Radzie. Dlatego, że rzeczywiście od dawna nie widzieliśmy się. Dziś jest prawie połowa listopada, czyli taki czas, kiedy to jako radni powinniśmy pracować już w, na pełnych obrotach nad budżetem przyszłorocznym, nad zmianami w opłatach lokalnych, w podatkach. To są rzeczy, którymi nie lubimy być zaskakiwani. Wiemy, że już przy zeszłorocznym budżecie zostaliśmy zaskoczeni tymi podwyżkami maksymalnymi. Myślę, że temat jest z jednej strony ważny dla gminy czy dla urzędu, który chciałby podnieść opłaty lokalne, podatki po to, żeby pieniądze w budżecie były większe, bo przez chociażby COVID te wpływy do budżetu na pewno są mniejsze, o czym mówiliśmy dużo wcześniej, kiedy to, przypomnę, dużo pieniędzy zostało tak właśnie między innymi na tą bramkę wydane, a prosiliśmy, żeby wtedy nie robić tego, żeby ewentualnie zostawić na, na późniejszy trudny czas. I gmina pewno będzie chciała, tak myślę, być może jestem w błędzie, bo nie wiemy tego, podnieść opłaty lokalne i podatki, żeby ten budżet troszeczkę wzmocnić. Z drugiej strony sytuacja w naszym mieście czy gminie jest taka, że no przez ten COVID też cierpią ludzie, cierpią podmioty gospodarcze. W związku z tym te osoby czy te podmioty oczekiwały pewno, żeby te opłaty nie rosły. Jeżeli nawet nie malały, to żeby nie rosły. I gdzieś wypadałoby spróbować znaleźć złoty środek. I to jest jak gdyby chociażby jeden przykład tego, o czym powinniśmy rozmawiać już dziś. Tak? Moim zdaniem czas najwyższy. Oczywiście regulamin współpracy z organizacjami pozarządowymi to też już jest czas na to, bo za chwilę będzie musiał być uchwalony i tak dalej, i tak dalej.
My nie wiemy, co się dzieje. Komisje Rady nie pracują, Rada nie pracuje, sygnałów, sygnału żadne nie, nie, sygnałów nie dostajemy, czy i kiedy się spotkamy, w jakiej formie. W związku z tym tak naprawdę od pewnego czasu w Radzie Gminy nic się nie dzieje. Tak? I nie wiemy, co to co będzie dalej, jak to będzie funkcjonowało i to mnie trochę niepokoi.
Dziękuję bardzo. Tym akcentem kończymy dwudziesty dziewiąty odcinek rozmów o Wschowie. Rozmawialiśmy z radną Katarzyną Owoc-Kochańską. Dziękuję.
Dziękuję.
Z radnym Przemysławem Glińskim.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Ja nazywam się Rafał Klan i do usłyszenia.